Cześć wszystkim, z tej strony Marcin i w tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić taki kolorowy, połyskujący efekt tekstowy w programie Photoshop C S sześć. Najpierw ustawmy kolor dla naszego tła, niech to będzie czarny najlepiej. I otwórzmy nowy projekt, klikając File i New. Nazwę to Light Text Effect. Tutaj możecie ustawić wszystko tak jak ja, poza wysokością i szerokością, bo to zależy od Was, nie musicie się trzymać, nie musicie robić dokładnie takiego napisu jak ja. Zróbcie wymiary takie, jakie chcecie, jakie Wam odpowiadają i w Color Mode ustawcie R G B Color. Następnie OK. No i mamy nasze tło. Utwórzmy nową warstwę, klikając na tą ikonę i ustawmy tutaj kolory, żeby były biały i czarny. Następnie kliknijcie Filter, Render i Clouds. OK. Kliknijcie na tą warstwę prawym przyciskiem, a następnie kliknijcie Blending Options i wybierzcie Gradient Overlay. Kliknijcie na ten fragment, by edytować gradient i wybierzcie jakiś jeden wzór. Ja wybrałem ten. I OK. W Blend Mode, czyli trybie mieszania, stawcie Multiply i OK. I zrobiliśmy takie proste tło. Można zmienić krycie na trochę słabsze. OK. Teraz możemy dodać nas, na, nasz napis, klikając na tą literkę T, Horizontal Type Tool. Tutaj wybierzcie, y, tutaj wybierzcie wasz rodzaj czcionki. U mnie to jest Brush Script S T D i rozmiar czcionki. Kliknijcie na obrazek i napiszcie jakiś tekst. By przesunąć, kliknijcie Move Tool, później kliknijcie zdjęcie i przesuńcie gdzie chcecie wasz tekst.
Kiedy już mamy tekst, kliknijcie F X i następnie Blending Options. W Blending Options zaznaczcie Bevel Emboss, Contour i Texture. Następnie Inner Shadow i w Inner Shadow ustawcie distance około trzydziestu pikseli, choke około trzydzieści procent i size na zero. Następnie kliknijcie Gradient Overlay, kliknijcie tutaj, by edytować gradient i wybierzcie jeden typ gradientu. Ja do tego użyłem tego typu o nazwie Blue Red Yellow i OK. Na koniec jeszcze kliknijcie Outer Glow i kliknijcie tutaj, by oczywiście edytować. Wybierzcie pierwszy typ. Tutaj kolor biały i OK. Spread ustawcie na około siedemdziesiąt procent i size niech zostanie pięć pikseli. OK. Zduplikujcie tą warstwę i jeszcze raz. Następnie odkliknijcie widoczność w Outer Glow w, efekt, w efektach i Inner Shadow i kliknijcie Filter, Blur i Radial Blur. Ustawcie Amount na sto i w Blur Method kliknijcie Zoom. OK. Zduplikujcie tą warstwę z rozmyciem i możecie tutaj zmienić krycie na osiemdziesiąt procent, jeżeli jest zbyt mocne. OK. Teraz utwórzcie nową warstwę. Kliknijcie tą ikonę, następnie Solid Color i wypełnijcie to czarnym kolorem. Kliknijcie Filter, Render i Lens Flare. Tutaj możecie wybrać wasz typ, wasz lens type. Ustawcie jasność na około dziewięćdziesiąt procent, a tu w tym okienku na górze można przesunąć lens flare odrobinę według uznania i OK.
I w trybie mieszania ustawcie Lighten. Utwórzcie nową warstwę. Kliknijcie Brush Tool i wybierzcie gwiazdę. W opisie umieściłem stronę, z której możecie pobrać takie gwiazdy, więc nie martwcie się, też je możecie mieć. Dodajcie trochę gwiazd do waszego napisu, by go rozjaśnić. Zduplikujcie tą warstwę z gwiazdami. Następnie filter, blur i Gaussian blur, by zrobić je lekko rozmyte po prostu. Ok. I to wszystko. Jak widzicie, nie jest to dosyć trudne. Jeżeli się podobało i przydało, lajkujcie filmik, subskrybujcie kanał po więcej poradników z programu Photoshop i do usłyszenia w następnym poradniku.